Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Wam pomysł, do którego potrzebne mi będą repsznur sześć milimetrów, pięć metrów i trzy karabinki typu H M S, czyli Poor Man Rad System. Zaczynamy od zawiązania na naszej pionowej linie prusika. Pamiętamy, żeby z każdej strony miał on po trzy oploty. W odległości około pięciu centymetrów od prusika wiążemy ósemkę i wpinamy w nią pierwszy karabinek. Natomiast z końcówek naszego ripa tworzymy pętlę na nogę. Następnym krokiem będzie zawiązanie półwyblinki, wpięcie jej do uprzęży i dopięcie karabinka, który przekształci nam ją w wersję z autoblokadą. Potem koniec liny, który idzie do ziemi, wpinamy do karabinka przy prusiku.
Już podczas testów zauważyłem, że stosując ten system istnieje ryzyko wpadnięcia zamka karabinka w węzeł, co może być bardzo niebezpieczne. Kiedy zakończyłem wspinaczkę, zrobiłem szybką przepinkę do zjazdu w niskim przyrządzie i zjechałem. Wyszło mi to nie najlepiej, dlatego pominę komentowanie tych czynności. A wy co sądzicie o takim systemie, dajcie znać w komentarzach.